Cześć, witajcie po raz kolejny w tym odcinku mojego wideobloga. Pokażę Wam te aspekty, te powody, dla których ja inwestuję w mieszkania na pokoje, ale uwaga, przeważająco w mieszkaniach, które znajdują się w wielkiej, tak zwanej wielkiej płycie. Pokażę Wam powody, dla których w mojej ocenie lepsza jest wielka płyta niż na przykład mieszkania w nowym budownictwie, niekoniecznie te oddawane dziś do użytku, ale na przykład takie, które mają dziesięć, dwanaście, czternaście, może pięć, nawet siedem lat. Pokażę Wam, dlaczego w mojej ocenie mm, lepiej jest inwestować w takie mieszkania. No i pokażę Wam kilka konkretnych rzeczy, które warto zwrócić uwagę, jeżeli chcecie, aby Wasze mieszkanie było tak zwanym automatem, czyli żebyście nie musieli tam za często jeździć, żebyście nie musieli za często tam coś naprawiać, um, mieć jakieś kłopoty i tak dalej, i tak dalej. Także jeżeli ten temat jest dla Was interesujący, oglądajcie dalej. Jeżeli chodzi o mieszkania z wielkiej płyty, to do pewnego czasu, jeszcze do niedawna, te mieszkania były nieco tańsze niż mieszkania z nowego budownictwa. Dzisiaj ta granica się już nieco zaciera, dlatego ten argument już przestaje obowiązywać. Natomiast jest kilka innych argumentów, które ja uważam osobiście, że mogą zdecydować o tym, że mieszkanie z wielkiej płyty będzie nieco lepszym pomysłem na inwestowanie, jeżeli inwestujesz w mieszkania do wynajmu na pokoje. I teraz ja sobie wypisałem te wszystkie elementy tutaj, już standardowo, zresztą pozdrawiam Filipa Kowarskiego, bo on będzie pewnie um, nazywał to, że występuję przy tablicy, tak? Jestem znowu przy tablicy. Dawno już takiego filmu nie było. No ale do rzeczy. Słuchajcie, jeżeli chodzi o mieszkania na pokoje, to ja patrzę też na to z perspektywy osoby, która przede wszystkim chce mieć wolność finansową, ale niekoniecznie chce jeździć, zajmować się tymi mieszkaniami, spotykać się z tymi najemcami, rozwiązywać ich problemy, rozwiązywać problemy techniczne i tak dalej, i tak dalej. Dlatego uważam, że mieszkania w tak zwanej wielkiej płycie, wielkiej płycie są o tyle właśnie dobre, że mocno eliminują um, takie właśnie um, ryzykowne sytuacje związane chociażby z punktem pierwszym, czyli z ogrzewaniem. Najczęściej już teraz w mieszkaniach z wielkiej płyty mamy do czynienia z ogrzewaniem z sieci miejskiej. Jaki to plus Wam daje największy? Ano taki, że nie macie żadnego kotła dwufunkcyjnego, żadnej kotłowni w budynku, nie daj Bóg żadnego elektrycznego ogrzewania, um, żadnego piecyka gazowego w łazience, który mógłby powodować um, no, jakieś różne sytuacje, po pierwsze awaryjne, ale po drugie też y, zagrażać bezpieczeństwu Waszych użytkowników, Waszego mieszkania. No i słuchajcie, i to powoduje, że y, takie mieszkanie wymaga bardzo małej ilości odwiedzin, no bo nigdy nie będziecie mieć problemu właśnie z tym ogrzewaniem.
Co jest ważne, z reguły ten system ogrzewania już jakieś lata tam w tym mieszkaniu funkcjonuje, sprawdza się, jest ciepło. Co ciekawe, w mieszkaniach z wielkiej płyty one są z reguły budynki po termomodernizacji. Więc to oznacza, że te mieszkania są naprawdę dobrze dogrzane i w, zdarza mi się, że najemcy nawet zakręcają te kaloryfery w zimie, szczególnie takiej zimie jak jest teraz. Dlaczego? No bo nie muszą korzystać z tych grzejników, ponieważ jest wystarczająco ciepło. E, Naprawdę, wierzcie mi, nie jest to fajne, jak ludzie do Was wydzwaniają, bo zaczyna się robić zimno i jest im zimno, oni mają problem. Nawet niektórzy próbują tutaj szukać furtki do tego, żeby być może rozwiązać przedwcześnie, przed czasem umowę. Dlatego zwracam uwagę, że komfort Waszych mieszkańców, jeśli chodzi o temperaturę, o ciepło, też będzie większy, jeżeli um, będziecie mieć w mieszkaniu z wielkiej płyty um, Wasze mieszkanie. I dodatkowo, co jest jeszcze istotne, takie ogrzewanie może być najtańsze. No wiadomo, nie wtedy jak są podzielniki ciepła i wasza energia, która wpłynie i wypłynie, jest mierzona i na tej podstawie płacicie, ale wtedy, kiedy na przykład płacicie ryczałt od metra. Ja mam takie mieszkanie, na którym za sześćdziesiąt kilka, sześćdziesiąt pięć bodajże metrów płacimy niewiele ponad sto trzydzieści złotych miesięcznie za ogrzewanie. No to musicie przyznać, że to nie jest dużo. Czyli punkt pierwszy, ogrzewanie. Punkt drugi, internet. No właśnie. Najczęściej bloki z wielkiej płyty są podpięte albo do światłowodu, albo do bardzo szybkich łączy, też światłowodowych, ale bardzo szybkich łączy kablowych. I to jest niezwykle istotne, ponieważ mieliśmy już takie przypadki, takie mieszkania, które były na przykład podpinane przez jakąś firmę, która wygrała może przetarg albo się dogadała z deweloperem, który budował dany budynek. I co się okazało? Okazało się, że po jakimś czasie wspólnota zrezygnowała z obsługi przez tą firmę. No i mieliśmy problem, no bo mieszkańcy nie mieli skąd brać internetu, bo nie było infrastruktury okablowania na przykład sieci telewizji kablowej albo firmy, która ma światłowodowy dostęp do internetu. No i teraz tak, to może być problemem, a wierzcie mi, jeśli wasi najemcy są studentami albo ludźmi młodymi, singlami, a tacy z reguły mieszkają w mieszkaniach na pokoje, to będą Wam zawracać głowę o drugiej w nocy, jak nie będzie internetu. Okej, każdy gdzieś tam może router z telefonu na chwilę zrobić, ale na dłuższą metę to będzie problem. Dlatego druga kwestia, w mieszkaniach w blokach z wielkiej płyty ten internet z reguły jest bardzo dobry, bardzo szybki. Trzecia rzecz, układ. Takie mieszkania z reguły są dość stosunkowo, dość stosunkowo to nie po polsku, ale dość łatwe albo stosunkowo łatwe do tego, żeby robić tam wszelkiej maści podziały. Duże pokoje są najczęściej na tyle duże i na, tak, na tyle przystosowane, jeśli chodzi o okna, że możecie spokojnie z takiego dużego pokoju zrobić dwa. Oczywiście cały czas pamiętajcie, żeby poruszać się we wszystkim, we wszystkich przeróbkach zgodnie z przepisami prawa budowlanego. To jest bardzo ważne.
Trzecia rzecz, czwarta w zasadzie, usterki. No właśnie. Co się miało już zepsuć w tym bloku z wielkiej płyty, to już się zepsuło. Prawdopodobnie jeśli chodzi o przeciekający dach, spółdzielnia już coś z tym zrobiła. Jeżeli chodzi o kwestię właśnie termomodernizacji budynku, większość tych bloków jest już ocieplona. W związku z czym paradoksalnie te mieszkania mają trzydzieści czterdzieści lat, ale one bardzo dobrze, jeśli chodzi o budynek, są konserwowane, w związku z czym jest małe prawdopodobieństwo, że coś tam złego się będzie działo. Coraz więcej takich mieszkań nie posiada już gazu, ten gaz jest prawdopodobnie odcięty. No i to też jest dodatkowy plus ku temu, żebyście nie musieli się martwić, że jakieś tam nieprzewidziane sytuacje się wydarzą. Kolejna rzecz to lokalizacja. No okej, pewnie kamienice mają lepszą lokalizację, jeśli chodzi o centrum, ale najczęściej um, bloki z wielkiej płyty są dobrze skomunikowane, jeżeli chodzi o um, komunikację miejską. E, najczęściej są przy takich blokach, bo to były duże osiedla kiedyś budowane, było to dobrze planowane, więc tam najczęściej jest sieć tramwajowa albo autobusowa. Przystanki Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacji znajdują się zawsze blisko. No i coraz lepsza lokalizacja jest tych budynków, no bo były budowane kilkadziesiąt lat temu, kiedy miasta jeszcze nie były tak szeroko rozbudowywane. Kolejną rzeczą po lokalizacji są różne możliwe inne cechy. Ja sobie wpisałem coś takiego jak cena versus remont. I teraz o co chodzi? Otóż dzisiaj na rynku my na przykład szukamy mieszkań albo dobrze już zrobionych, żeby tam niewiele trzeba było zrobić, to raczej nie będą mieszkania w bloku z płyty. No nie kupujemy też mieszkań od fliperów, no bo to wiadomo. Natomiast szukamy najczęściej mieszkań do remontu. Więc jeżeli szukamy mieszkania do remontu, to takie mieszkanie z wielkiej płyty idealnie się będzie nadawać do tego remontu, ponieważ te remonty na przykład były przeprowadzone dwadzieścia trzydzieści lat temu po raz ostatni. No więc lepsze będzie takie mieszkanie, które było trzydzieści lat temu remontowane, bo będzie ciut tańsze niż to, które było remontowane dziesięć lat temu, na przykład już w nowym budownictwie. Natomiast jeśli i tak tam robimy demolkę, i tak robimy przearanżowanie, to zdecydowanie łatwiej Wam będzie i mniej kosztowo takie mieszkanie po prostu później wykonać. Także to są moje punkty. Ja patrzę oczywiście bardzo subiektywnie. Tak? Są tacy, co kochają kamienice, są tacy, co kochają nowe budownictwo, są tacy, którzy mm, uważają, że domy na podziału są dobre i tak dalej. Jasne. I oni pewnie też mają fajne argumenty. Ja patrzę z perspektywy osoby, która chce być wolna finansowo, która chce nie mieć problemu, a te punkty, o których mówiłem, zmniejszają ilość problemów, które mogą się pojawić na mieszkaniu wynajmowanym, szczególnie jeżeli wynajmujecie na pokoje. Także słuchajcie, to jest moja subiektywna ocena. Oczywiście podzielcie się w komentarzach, jeśli macie inne opinie, jeśli macie jakieś pytania, zachęcam do komentowania. Dzięki za oglądanie, zapraszam na oglądanie wszystkich pozostałych i kolejnych przyszłych odcinków. Cześć!